800 zł za 2 godziny pracy, 8 razy w miesiącu, czyli 6400 zł za 16 godzin pracy. I spokojnie, nie jestem żadnym coachem, nie naciągam Cię na żadne piramidy finansowe lub inne skamy. Mówię o realnym biznesie, o którym opowiem za moment. Cześć, nazywam się Maciej Chojnacki, jestem właścicielem firmy jaju.pl oraz firmy Fun and Play, czyli firmy, która zarówno sprzedaje oraz wynajmuje dmuchane atrakcje na terenie Polski. W naszej firmie wynajmującej potrafimy zorganizować nawet 100 eventów w skali tygodnia oraz zatrudnić do 60 osób. I to właśnie o dmuchanym biznesie chciałem dzisiaj z Wami porozmawiać i pokazać Wam, na czym to właściwie polega i ile można na nim zarobić. W późniejszym etapie filmu opowiem Wam także o wadach, ryzykach związanych z tym biznesem, ponieważ tak jak każdy biznes i ten nie jest biznesem dla każdego. Kwoty, o których wspomniałem na początku tego filmu, są jak najbardziej realne i są to kwoty dla osób początkujących, dopiero co wchodzących w ten biznes, które to zainwestują około 13 tysięcy złotych na zakup swojego pierwszego dmuchańca, pierwszej dmuchanej zjeżdżalni. Ale żeby nie być gołosłownym, podam Wam zaraz dokładne przykłady, jak to wszystko obliczyliśmy w tym filmie, żebyście mieli pewność, że nie ściemniamy tutaj, że nie ściemniam, tylko że mówię na swoim przykładzie, w przykładzie swojej agencji wynajmującej atrakcje. I dlatego przejdźmy do liczb. Wynajmujesz dmuchańca za 800 zł na jeden dzień. Taki dmuchaniec jesteś w skali miesiąca w stanie wynająć kilkanaście razy, ale przyjmijmy, że wynajmiesz go tylko 8 razy. Sobota i niedziela. Dwa razy po 800 zł masz 1600 zł, razy 4 weekendy masz 6400 zł. Praca, którą musisz wykonać, zajmuje około 2 godzin łącznie. Jest to godzina rano na montaż i zabezpieczenie atrakcji oraz godzina wieczorem na demontaż i spakowanie atrakcji na samochód, na busa, na przyczepkę, czymkolwiek to będziesz woził. Oczywiście pracy tej nie wykonujesz sam. Możesz, ale nie polecam. Taki dmuchaniec waży około 180 kg, więc zdecydowanie sugerowane jest to, aby wykonywać to z kimś. Z racji tego, że na ten montaż i demontaż nie poświęcasz całego dnia, tylko jakąś część czasu, w tym przypadku około 2 godzin, a jestem przekonany o tym, że jak będziesz miał większą wprawę, pójdzie Ci to szybciej, może być to idealne rozwiązanie dla Ciebie jako praca dodatkowa, na boku. Na sam początek nie musisz rzucać od razu swojego stałego zajęcia, wszystko poświęcać na dmuchańce, tylko stopniowo rozwijać ten biznes, a jak Ci się on rozwinie, dopiero wtedy przejść na wyższy etap. Kupić dodatkowe rzeczy i zarabiać nawet 32 tysiące, tak jak opowiadam w tym oto filmie.
Bo wiem, że się da. Następnie, jeśli będziesz nadal się rozwijał, będziesz dokupywał kolejne atrakcje, zdobywał kolejnych klientów, klienci będą Ciebie polecać, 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 może stać się to Twoim głównym zajęciem, tak jak wielu naszych klientów, którzy zaczynali od jednej atrakcji, a to aktualnie mają ich kilkanaście i przeszli z pracy dodatkowej na pełnoprawną pracę, na pełny biznes z właśnie dmuchanymi atrakcjami. Oczywiście ten biznes ma wady i nie jest dla każdego. Chcę być z Wami transparentny, dlatego teraz opowiem Wam o wadach tego biznesu. Jako pierwsze, jest to biznes sezonowy. Sezon trwa załóżmy od maja do końca września, do połowy października. Oczywiście jeśli rozwiniesz już swoją firmę, będziesz miał więcej atrakcji, biznes ten może być biznesem całorocznym, o czym opowiadam dokładnie w tym oto filmie. Jeśli jednak zaczynasz, w większości przypadków będzie to biznes typowo sezonowy, od tego maja do połowy października. Kolejna wada tego biznesu, będzie on wymagał, jak każdy biznes, od Ciebie dyspozycyjności i tutaj w tym przypadku zwłaszcza w weekendy. Większość klientów indywidualnych będzie chciała wynająć dmuchaniec właśnie w weekend. Na imprezy jakieś domowe, imprezy w ogródku, imprezy jakieś garden party, tego typu wydarzenia. Twoim zadaniem będzie montaż rano i demontaż wieczorem, tak więc mimo wszystko niestety nie wyjedziesz nigdzie na wakacje w weekend, no bo będziesz miał do rozstawienia dmuchańce. I tak jak w każdym biznesie, tak i tutaj musisz nauczyć się jakichś podstaw reklamy, podstaw sprzedaży, podstaw marketingu, żeby klienci do Ciebie trafiali, żeby klienci chcieli korzystać z Twojej oferty, żeby chcieli z Tobą rozmawiać, żeby nauczyć się z nimi rozmawiać w sposób taki, że finalnie zdecydują się na Twoją firmę, a nie firmę jakiejś tam konkurencji. Ostatnią wadą, która może blokować Ciebie do wejścia do tego biznesu, jest kwestia logistyki, a mianowicie, żeby przetransportować taką dmuchaną zjeżdżalnię, potrzebujesz albo przyczepki, albo jakiegoś busika, na którego będziesz mógł umieścić daną atrakcję i w sposób wygodny dostarczyć ją do klienta. Biznes z dmuchańcami jest biznesem przyjemnym, jest biznesem wymagającym, ale bardzo satysfakcjonującym. Jeśli masz jakieś dodatkowe pytania, zapraszamy do kontaktu z nami. Odwiedź naszą stronę, dowiedz się o nas, przeczytaj, kim jesteśmy, jak zaczynaliśmy, jaka była nasza historia. Możesz ją zobaczyć także w tym filmie i do zobaczenia w następnych naszych filmach. Cześć!